Kochani, w dzisiejszym odcinku zrobimy uliczkę dla L P S i nie tylko. Potrzebny nam będzie klej. To jest akurat cięższe. Nożyczki oraz dwie kartki papieru i mazaki, różne kredki i T P rzeczy. Ym, a więc tak, potrze-, ym, gdy mamy takie dwie kartki, to robimy jedną, tak trochę zginamy i ona nam idzie do góry. I mamy taką zgiętą. To chwila, pokażę Wam. Mamy ją tak zgiętą. To potem jeszcze bardziej przyginamy i przyklejamy tą kartkę o tu. Już zaraz do Was wrócę i tak pokażę Wam, jak to będzie wyglądać. No, powinno nam wyjść coś takiego, tylko że nie, niepotrzebne jednak są nożyczki do tego. Więc teraz będziemy tu rysować, więc zaraz do Was wrócę, jak wszystko narysuję i pomaluję. Chwila przerwy i pokażę Wam, jak narysowałam. Tutaj mamy taką ulicę, pasy, tutaj jest chodnik i z tej strony też. Tutaj mamy blok, sklep, bl-, dom i blok. Na razie to tak wygląda. Teraz potrzebna nam jest jakaś kredka, może zielona. I raz, dwa, trzy. I gotowe. Więc pa, pa.